Cześć, witam Was bardzo serdecznie na być może rekordowym odcinku dziesięć sposobów na szybkie kamienie dusz. Oczywiście strony gamehag kropka com. Ten odcinek może mieć naprawdę dużo wyświetleń, bo ta seria jest bardzo oglądana. Więc dobra, od razu z góry rury miejsce dziesiąte yy, to jest oczywiście codzienne logowanie się, za które dostajemy pięć kamieni dusz. Tutaj jest runa, dzięki której będziemy mogli mieć siedem kamieni dusz. Dziennie bez runy, znaczy tygodniowo bez runy możemy zdobyć około trzydzieści pięć kamieni dusz tygodniowo, plus dwadzieścia kamieni dusz za to, że logujemy się tydzień z rzędu, plus jeszcze te czternaście kamieni dusz za ten bonusik, bo dostajemy dwa kamienie dusz jako ten bonusik. Dobra, miejsce dziewiąte, które jest już rzecz przyjemniejsza, trochę bardziej skomplikowana, ponieważ wchodzimy na, na przeglądarce i musimy połączyć nasze konto ze Steamem. Tak, musimy połączyć nasze konto ze Steamem. W zamian odbierzemy Steam Daily Chesta, z którego <clears throat> mogą wlecieć kamienie dusz. Skrzynka jest za darmo, nie musimy za nią płacić. Ja sobie odbiorę i pokażę wam, że naprawdę w łatwy sposób możemy dostać kamienie dusz. O, słyszeliście, już nam zaspoilerowało, że dostaniemy kamienie dusz. Ja nie zobaczę. <clears throat> Teraz nie zobaczę ile. Dobra, dostanę, uwaga. Jeden kamień dusz. Może być pięć, może dziesięć, może dwadzieścia pięć, może nawet sto, bo pięćset, tysiąc, dwadzieścia pięć, dziesięć, dwieście pięćdziesiąt, sto, jeden, tysiąc. No. Więc masakra. Skoro tutaj od razu jesteśmy, to przechodzimy do miejsca ósmego. Miejsce ósme jest to forum, tak. Jak za sam forum, za sam komentarz nie dostaniemy kamieni dusz, to za level możemy dostać kamienie dusz. Ja polecam wejść w jakiś artykuł. No na przykład, oj czekajcie, teraz co by tu wejść w jakiś fajny artykuł i pod nim napisać jakiś kozacki, yy, kozacki po prostu komentarz. Dobra, <clears throat> tu jesteśmy wami. Tutaj mamy gry jakieś i skomentujmy go sobie.
Typu, nie wiem, FIFA jest z nich wszystkich najlepsza. FIFA jest z nich wszystkich najlepsza. Mieliśmy siedemdziesiąt sześć. No dalej, co prawda mam siedemdziesiąt sześć, ale za taki level możemy dostać, teraz jak przyjdziemy ten level, możemy dostać ponad piętnaście kamieni y, dusz. Nie, przepraszam, tak, piętnaście, trzydzieści. W zależności jak długi mamy komentarz, to dostaniemy więcej expa. Obecnie mam trzysta jedenaście kamieni dusz, więc naprawdę dobrze. Więc miejsce siódme jest to najcięższa rzecz chyba stąd. Czyli oczywiście poradnik był na innym kanale Kumek, czyli fake konta. Robimy sobie fake konta, wpisujemy nasz kod polecający, OnionTV na przykład, i system poleceń na swoim koncie, wpisu-, które nowe zrobiliśmy. Musimy najpierw nowego maila założyć. Wpisujemy nasz kod polecający OnionTV i mamy poleconego użytkownika, plus tam jeszcze musicie jakoś pięćset zrobić, bo aktywny użytkownik to jest pięćset. A właśnie, jeszcze nie powiedziałem, osoba, która się zarejestruje z tego linku, <clears throat> który będzie w opisie, lub wpisze ten unikalny kod, zostanie pozdrowiona na odcineczku. I oczywiście będzie miała mnie znajomych i będzie mogła się kontaktować ze mną poprzez, za pomocą GameHaga. Dobra, przejdźmy do miejsca szóstego. Jest to ocenianie artykułów. Jest to mój pierwszy oczywiście artykuł i mamy do zgadnięcia pięć. Nie spamem. No tak. Nie. Sposób niejasny. Nie. Tak średnio. Na moje nie powinien zostać. Przepraszam. Ale taka jest niestety prawda. No nie był to jakiś super artykuł, jeszcze z błędami ortograficznymi. Ale dobra. Miejsce piąte. O Jezu, wyszłem. Ale to nawet dobrze, że wyszłem. Miejsce piąte. Sam jest to oczywiście centrum powiadu, Centrum Dowodzenia. Jest to nowa opcja na GameHag. Z, w łatwy, łatwy sposób możemy naprawdę dostać kamienie dusz. Na przykład tam za Lords Mobile to już było minigrę. Jeden kamień dusz. Zaproszenie znajomego. Też kamienie dusz dostajemy.
I tutaj jakieś inne jeszcze są. Nie jest to jakieś mega trudne. Zaloguj się przez Steama. No niestety nie wiem, czemu nie chcę załapać. Ale dobra. Niestety nie chce mi załapać. Naprawdę nie wiem dlaczego. Ale inne rzeczy są łatwe. Na przykład, nie wiem, zaobserwuj, zaobserwuj i GameHag na Instagramie. E, daj im suba na YouTubie. Zaloguj się za pomocą Twittera i nie wiem, dąż do jej grupy. To jest łatwe, ale od razu przejdźmy. Czwarte miejsce zajmuje. Czwarte miejsce zajmują zlecenia. Zlecenia są o tyle proste, że one są na telefonie i jak jedziemy do szkoły na przykład, albo na wycieczkę, to zawsze możemy sobie na telefonie zrobić takie osiągnięcie. Nie są jakieś trudne, nawet że też nie są, ale jakoś trudne nie są. Lords Mobile. Instalujecie grę, otwieracie coś tam, a odbieracie punkty, tylko nowi, te, nowi y, gracze i dostajecie dwadzieścia jeden kamieni dusz za nic. Tak samo Castle Clash, więc możemy dostać już czterdzieści dwa kamienie dusz. Ja może tego odcinka wkleję, jak właśnie odbieram te punkciki. Właśnie mogę odebrać, yy, kurde, wstawić do tego odcinka, jak odbieram te punkciki, ale to musiał tak potem zrobić. Dobra, miejsce trzecie i tego dziesięć procent osób, na pewno pół, pięćdziesiąt procent osób tego nie wiedziało, że można na telefonie pisać artykuły właśnie. Dlatego trzecie miejsce, właśnie dlatego trzecie miejsce na tym odcinku zajmuje pisanie artykułów. Tak, możemy sobie dać jakąś nagrodę, czyli na przykład dajmy sobie nagrodę, tam nie wiem, dwieście ka. dwieście K D, piszecie artykuł, dostajecie dwieście kamieni dusz, wszystko jest piękne, a możecie to robić tak naprawdę w nieskończoność, dopóki wam się nie skończą pomysły i rzetelne muszą być i pomysłowe. Tutaj oczywiście macie, tutaj macie oczywiście yy, zasady tego. No ten, te piętna-, dwa tysiące pięćset znaków to nie jest takie łatwe wcale. Tutaj wstęp, treść, akapit dodajecie. Dodajecie szczerze i macie dwieście kamieni dusz, a tak naprawdę możecie to zrobić jak komuś się chce pięć razy dziennie, czyli dziennie możecie dostać tysiąc kamieni dusz, a przypominam, że już za tysiąc kamieni dusz, nie, za dwa tysiące osiemset kamieni dusz, czyli za takie piętnaście artykułów już macie PaySafe Card o wartości dwudziestu złotych, więc to jest naprawdę bardzo opłacalne. Miejsce drugie, oj, i nie wiem, miejsce drugie i nie wiem, czy to na telefonie działa. Sorry, nie wiem, czy to na telefonie działa, ale gry. Są gry na telefonie, kurde. <clears throat> Kto by się spodziewał.
Elsword dwieście trzydzieści pięć. Polecam, fajny. Warframe polecam. Tego nie znam. War Thunder polecam. Crossout polecam. World of Warships Free Premium Bonus. I za Magic the Gathering Arena dostajecie dwa tysiące trzysta kamieni dusz, już macie prawie na pięćset karta, więc to jest właśnie najlepsze i miejsce pierwsze, czyli dla każdego youtubera ulubione miejsce, czyli oczywiście są to kochane polecenia. Są to polecenia, czyli youtuber daje, bierze w opis, kopiuje do opis, daje, ludzie wchodzą, jak ma filmik dużo wyświetleń. Ja to polecam oczywiście zrobić. Mówię, będziecie mogli się ze mną kontaktować na GameHagu i każda osoba, która zarejestruje się z mojego reflinka, będzie oczywiście pozdrowiona na odcinku. Plus, ja bym bił szósty level. Osoba, która będzie, no nie wiem ile, za trzy miesiące, cztery, yy, może zrobię niespodziankę, czyli yy, giveaway na pięćset kamieni dusz, ale to będzie kiedyś. Więc polecam, link macie w opisie i przypiętym komentarzu, tak samo jak ten kodzik. Kodzik to jest OnionTV, w zakładce system poleceń. Powiedz nam, kto cię polecił. Wpisujecie OnionTV, macie mnie w znajomych, dziękuję, dobranoc. A zawsze się możecie ze mną kontaktować za pomocą GameHaga. Więc to było na tyle. Jak wykonam te jeszcze zadania, a właśnie w sumie mogę to przy was zrobić. <clears throat> Instalujemy sobie Lords Mobile od razu. Lords Mobile i, i Castle Clash? Coś jakoś tak nazywa, więc do zobaczenia, do usłyszenia. Życzę wam miłego dnia, chyba że macie sprawdzian. To będzie fajne pocieszenie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. No i cześć. Z góry przepraszam, jak za cicho, za cicho mówię. To sobie po, polecam podgłośnić, jak to cicho oglądacie, więc to było na tyle. Do zobaczenia. Miłego dnia. Cześć.